Cześć, siemanko na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest specjalny gość. No Nathan, możesz się przywitać.
Siema, siema.
No, a więc trochę nie wyszło, no ale okej. No dobra, dzisiaj gramy duo. Ja mam Leona, Brawl Stars, pierwszy odcinek Brawl Stars. O, w ogóle Oscar, co... Yy, wiecie co, muszę zrobić cięcie. Yy, no i za chwilę do was yy, wrócę. Już jesteśmy po cięciu, po prostu musiałem sobie wyłączyć ten i no dawaj, gotowy. Yy, w następnym odcinku z Brawl Stars możemy zrobić Gem Graba, napad lub co chcecie. Po prostu co chcecie. O, tutaj pięknie, ja już tym Leonem tutaj Power Cubesy wezmę. Yy, ja, yy, ty idź już na innych możesz, ja... No kurde, net, coś mnie łapie. Dobra. Ym, yy, no i po prostu byle żeby nam wyszło. Widziałem. Mamy siedem klubów. Kurde. Trochę się... Uważaj, uważaj! No dobra. Słuchajcie, do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka. No więc tak. No dobra, no to gramy. Jeszcze sobie Nathan wybierze zadymiarza. Jeśli chce, chcecie, żebym grał y, Ginem lub Mortisem, to ten. I powiedzcie mi, czy dobrze Natana słychać, bo nie wiem. Chodź tu po tą skrzynkę. No halo, bo nie trafiłem. Dobra, ale skupienie. Dawaj tego Poko. Poko, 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 poko.
Ale no i ej, pomóż, pomóż, pomóż.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Dobra, uciekaj, uciekaj. No nie.
Kurde. Dobra. Teraz musimy wygrać. Zmienię postać jedynie na Broka, bo Leonem mi coś dzisiaj nie idzie. A na Broku na pewno mi pójdzie pierwsze miejsce. No bo widzicie, trochę na nim dużo mam pucharków nabitych. Jeszcze y, Brawl Boxika otworzymy. Do cztery, y, y, cztery punkty do Leona i do, nie pamiętam już czego, ale widzieliście sami. No i y, Nathan wziął Penny.
I mówcie też nam, jakimi postaciami grać mamy. To jest z Natanem pierwszy odcinek, dlatego tak trochę się nie odzywam. Bo jeszcze się wstydzi trochę.
Aj,
No właśnie. Jest tam ktoś? Brock! Co ty, ty ten? Pięknie. Nita. Nita nam dała Power Cube'a.
wiedziałem.
No dobra, ale jest bardzo dobrze. Jak na razie, nie Natan?
I czas drugi. Nie. A! No to zabiliśmy. Nie bój się, ma jednego. Nie ma zero powerpunktów, dobra.
Dobra, nie zajmujemy się nim. Tego Daryla na spokojnie możemy wziąć. Tutaj wziąłem, zużyłem niepotrzebnie ulta.
Jest?
Dobra, i wygrana będzie. Serio. Ta Nita jest taka słaba. Ja wolę zebrać Power Cube'y. I poczekaj, my sobie tu będziemy stać, ktoś zaraz do nas przyjdzie. A ja wiem, gdzie on jest. O, tam jest Karl.
No chodź tu, no to no nie bój się, no chodź.
Jeszcze dla śmieszków se źle wyrzuciłem ulta. Jeśli w ogóle chcecie, żebyśmy co... Yy, ja, żebym ja co miesiąc otwierał jednego yy, megaboxa, mogę to dla was zrobić. Ale co miesiąc. O, w ogóle nie wiem, jak mi się gotowy nacisnęło. I na koniec odcinka Natan otworzy ile skrzynek? Natan, halo?
Halo, halo.
No ile skrzynek na koniec odcinka otworzysz? Ile?
Dobra.
No ile skrzynek na koniec odcinka otworzysz dla widzów?
Nie wiem, może dwa. Dwie.
Ja też chyba dwie. Znaczy no już mamy no, dziesięciominutowy odcinek, już mamy sześć minut, a więc ostatnia gierka. Bo jeszcze musimy otworzyć te skrzynki i y, ja sobie ulepszyłem Brocka.
No i jest okej. Dobra, te, tego Karla można tu pobić na spokojnie. No nie, no nie, no nie. Wiesz co? Tak, on grał Karlem. Ostatnia gierka, teraz zrobimy, bo to była za szybka. Jak on grał Karlem, to wiecie, kim ja będę grał. Widzowie już wiedzą. Ty jeszcze nie. No właśnie. Karlem. E, dobra. I mo- możemy też zrobić taką serię z Otwórz i graj. Zgapimy trochę od youtuberów. Ale jeśli chcecie, zostawcie dzisiaj pięć lajków w górę, bo widziałem pod ostatnim odcinkiem, że zostawiliście aż trzy łapki w górę. O co prosiłem. To jest bardzo dużym wy- wynikiem, jak dla mnie.
Nie. Mam jeden dwa, trzy, cztery procent.
Dobrze.
Na czwartej procent.
Dobra, spoko.
Lol, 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 lol.
Ni- dawaj Nita od dwóch stron.
Lol, dziewczynek
O nie.
gra w Brawl Stars.
Ja tu będę wolno szedł.
Lol, mega lol.
Mega grillo, mega grillo, grillo megas.
Brawo. Dawaj, dawaj. No nie. Ucieczka.
Spoko, spoko. Nie, spoko, spoko.
Czy nie ucieczka?
Pa patrz jak to się robi, patrz, patrz.
Teraz takie pytanie za sto punktów. Ucieczka czy nie? No i... Wow, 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 wow. Ała. Dobra, dasz radę. Wierzę.
Mam strasznie mało power cube'ów.
Burger. Król burgerów. Lol. Aha, dobra. McDonald's i król burgerów. Lol.
Dobrze, Nathan. Ja go, so- ja go sobie tu dorobię. No i dam. Dobra. I teraz otworzymy już te wszystkie skrzyneczki. I zobaczymy, czy wyszliśmy na plus z pucharkami, czy nie. Mam nadzieję, że na plus. Ja otworzę też dwie skrzynki. No to otwieraj, Nathan.
Mów, co ci wypadło.
Halo, halo. Halo?
No halo?
No, co tam?
Y, otwieraj skrzynki, mów, co ci wypadło.
No co?
No co ci wypadło? Dawaj.
Nie.
Co?
Wypadło mi. Ro... Do
Y, do Rosie i do Jessie punkty. Dobra, teraz ja jedną y, pieniążki. Do Jessie sześć, Del Primo dziesięć i dwa y, bilety na wydarzenie. A więc to koniec dzisiejszego odcinka. Do widzenia i pa pa.
Czekaj, czekaj.
No, czekam, czekam. Coś piszę, coś piszę. Trzeba zobaczyć. Pa pa! No to elo!